Dzisiaj postanowiłem wykorzystać miejsce, w którym jestem, Neapol, u podłoża Wezuwiusza. Pojutrze będę zwiedzał Pompeję, czyli miasto, które Wezuwiusz gdzieś tam unicestwił. I takie refleksje same przez się mi przyszły dzisiaj do głowy, że ważnym jest to, abyśmy my w swoim życiu, my w tym życiu takim codziennym, w tym zmaganiu się także z tym problemem, jakim jest dla nas, czy to uzależnienie, czy inna sytuacja kryzysowa, czy jakieś elementy depresji, żebyśmy pamiętali o jednym, czy żałoba, że no, życie jest krótkie, nie wiemy, kiedy się zakończy i takie długofalowe planowanie czegokolwiek może spowodować, że no, nie będzie czasu na realizację, bo coś nam nagle to życie przerwie. Więc wyciskajmy z tego jak najwięcej. Ta moja terapia, bardzo się cieszę, że ona jest prowadzona w nurcie TSR-owym, bo jest to terapia jakby z samego założenia bardzo krótkoterminowa, nastawiona na to, że to wy sami będziecie realizowali wszystko, co powinniście, aby zrealizować wasze własne cele terapeutyczne. Podkreślam wasze własne cele terapeutyczne, bo mam osoby w tej terapii online, indywidualnej i ostatnio na sesji, i to nie z jedną osobą, mocno podkreślałem, to ty kreujesz cel terapeutyczny, ty kreujesz, co ty chcesz uzyskać poprzez tą terapię. I tak też jest w mojej pracy z wami. Wy kreujecie, jakie wy chcecie przeprowadzić zmiany w swoim życiu, ale ja zawsze to podkreślam, czy w ośrodkach terapeutycznych, czy w indywidualnej terapii, czy w warsztatach. No nie masz czasu na to, żeby sobie planować jutro, pojutrze. Nie. Te zmiany, które możesz wprowadzić, a które mogą ci pomóc od zaraz, wprowadzaj od zaraz. Tu ta społeczność włoska, tu w Neapolu szczególnie widać, jak ludzie żyją właśnie w takiej dynamice, w takiej chęci przeżycia kolejnego dnia. Są głośni, są, no widać, że skupiają się na dniu codziennym, a mniej jakby przejmują ich te problemy, które mogą być za 5, za 10 lat, co widzę no dość często w moim kraju niestety, że mamy taką społeczność, która dość mocno zawiesza się na tych problemach, które mogą gdzieś tam w przyszłości zaistnieć i nie czerpiemy jakby w pełni tej radości, którą daje nam każdy nowy dzień. Ja wiem, że są sytuacje, bo przecież ja pracuję z ludźmi, którzy no trudno, żeby się cieszyli, skoro rozmawiają ze mną, to jest bardzo słabo, jest bardzo źle, ale często jest tak, że sami sobie kreujemy to, że jest źle, że jest słabo. Nie chcemy zobaczyć, że mamy do przeżycia kolejny dzień. Nie chcemy zobaczyć, że mamy być za co wdzięczni wieczorem, bo w ciągu dnia dużo dobrego się wydarzyło. I postanowiłem dzisiaj troszkę powiedzieć, tak odwołując się do tych mieszkańców Pompei, którzy gdzieś tam sobie żyli hucznie, wesoło, nagle życie się zakończyło, bo Wezuwiusz postanowił się obudzić.
No, pomyślałem, że warto dzisiaj powiedzieć o tym programie 24 godziny, który zarówno w terapii leczenia uzależnień, jak i w ruchu łaowskim, jak i my terapeuci go często też podrzucamy, jak on jest ważny, żebyśmy nie wybiegali za bardzo do przodu. Skupmy się na celach, planach strategicznych, tych na najbliższą przyszłość, które możemy zrealizować, które dadzą nam sporo radości, że je zrealizowaliśmy, a te plany takie właśnie, pomyliłem, na planach operacyjnych się skupmy, a te plany właśnie strategiczne, te długofalowe, okej, one powinny być w głowie każdego, kto ma wyobraźnię i ma jakiś cel taki większy, głębszy w życiu, to jest bardzo ważne, fajne, gdzie chcę być za parę lat, no ale najważniejsze to są te plany właśnie operacyjne, te na dziś, na najbliższą godzinę, na jutro. To dlatego ludzie łamią abstynencję, że brakuje im determinacji do wykonania planów operacyjnych lub ich nie mają, lub zaplanowali sobie, no tak, byłem w ośrodku leczenia uzależnień, teraz 5 lat nie będę pił, jak nie będziesz pił? Będziesz pił, <laughs> przyjdą głody, sięgnięcia po alkohol czy po narkotyki, jak z tym nic nie będziesz robił, jak nie będziesz każdego dnia próbował wprowadzać coś, co ci zastąpi te lata używania czegoś, co było dla ciebie mega przyjemnością, no to ty wrócisz do picia, wrócisz do brania narkotyków. Właśnie chodzi o to, żebyś ty pamiętał, że masz dzień do przeżycia i tak jak mówiłem przez ostatnie 3-4 dni, żebyś umiał przewidywać, co ci w ciągu tego dnia może zagrażać, żebyś umiał zachować stoicki spokój, bo to jest do przewidzenia, że jeżeli przez lata weekendy spędzałeś tylko z alkoholem czy popołudnia, albo brałeś często te narkotyki, no to że ta chęć zażycia ich będzie teraz bardzo silna i mimo tego, że to przyjdzie, no zachowaj spokój, tak? Nie wpadaj w panikę, stosuj zalecenia terapeutyczne i tyle. I przestań tutaj gdzieś planować coś, co będzie za 10 lat, bo czasami te nasze plany właśnie takie długoletnie, no, kończą się dość szybko. Ja tutaj nie mówię tego po to, żeby straszyć, po prostu taka refleksja, że gdzieś tam patrzę na te, będę patrzył, nie, no przejeżdżałem dzisiaj koło Pompei, byłem w Sorrento, przejeżdżałem przez same Pompeje, troszkę poczytałem, więc wiem, że ci ludzie zmarli po prostu no, <laughs> nagłą śmiercią, gdzieś tego nie planowali, na pewno nie planowali, na pewno się nie spodziewali, ale tak też jest z nami, że jeżeli nie wyciśniemy z życia maksimum, to po pierwsze sam proces terapeutyczny będzie przebiegał właśnie tak na pół gwizdka, tak troszkę bez celu. Widzę to czasami, kiedy konfrontuję moich klientów z tym, co mają do zrobienia, albo czy w ogóle coś mają do zrobienia. Oni nie wiedzą, no nie wiedzą po prostu, czy Czy mają jakieś plany, czy jeszcze jest coś, co może sprawić im przyjemność. Ja też tego nie wiem. Ja jestem tylko tym, który organizuje te spotkania, który w nich uczestniczy, który może coś zasugerować. Ale to my sami musimy wiedzieć, że to życie to dar, a my z kolei jesteśmy tym darem dla świata. Każdy z moich klientów jest darem dla świata, w to nie wątpię. Tylko czasami nie chcemy tego zobaczyć. Czasami nie chcemy tego daru pokazywać światu, tak? Gdzieś tam się wycofujemy w swoich myślach, w swoich przekonaniach, w swoich ocenach siebie albo słuchamy oceny innych, jak nas oceniają, zamiast poczuć tą siłę, którą w sobie mamy, bo ją mamy. I nie czekać. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Po prostu nie wiem, ja nie wiem, co się stanie jutro. Jestem u podnóża Wezuwiusza, a może mu się zachce jutro wywalić wszystko w powietrze. No może tak być. Poza tym tu jest 28 innych tak zwanych superwulkanów, które są jeszcze gorsze niż Wezuwiusz. Jak one wybuchną, to nie ma szans. Jest jeszcze Etna niedaleko. Także no, skupiam się na każdym dniu. Każdego dnia staram się z wami czymś podzielić. Tą radością, refleksją też. No nagrywam trochę filmów po włosku. Jakoś mi to wychodzi. Włosi mnie chwalą. Tak. No ale właśnie przez to chcę pokazać, że jak ważne jest to, żebyśmy nie czekali z tym, co mamy do zrealizowania, co możemy zrobić już dzisiaj dla siebie. Jeżeli mamy coś takiego do zrealizowania, to to realizujmy. Jeżeli możesz dla siebie przestać pić alkohol i brać narkotyki, czy grać, bo sprawia ci to ból, cierpienie, to to po prostu zrób. Tak po prostu dla siebie. No bo możesz sobie poczekać z terapią, ale jutro może wybuchnąć twój Wezuwiusz i nie będzie już terapii, bo po prostu nie będzie ciebie. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia jutro.